W skład tej wystawy wchodzi 7 makiet. Tutaj mamy makietę biurowca z warszawskiego Wilanowa. Biurowiec, który nie został ukończony. Cały projekt jest nawiązaniem do katalogów deweloperskich. Jest to wystawa poświęcona tak naprawdę starym, rozwalającym się budynkom albo budynkom, które nigdy nie zostały ukończone. Jeżdżąc po Polsce, chyba każdy z nas obserwuje takie budynki, które stoją gdzieś opuszczone. Ja zadałem sobie pytanie, dlaczego one akurat znalazły się w takiej sytuacji. Co spowodowało, że te budynki straciły zainteresowanie, że popadły w ruinę. Postanowiłem je zrewitalizować w sposób taki symboliczny. Jeździłem w te miejsca i robiłem dokumentację. Na podstawie tej dokumentacji powstały te wszystkie makiety. Zależało mi właśnie na tym realizmie, żeby to miało właśnie taki charakter makiet, które tworzy się, aby zachęcić potencjalnego klienta do tego, aby zakupił nieruchomość. Makietom towarzyszą renderingi wykonane w technice 3D. Sposób ich ikonografii nawiązuje do katalogów deweloperskich albo targów mieszkaniowych, albo zagospodarowania przestrzennego. Te renderingi powielają ten schemat, że one są tak naprawdę tym samym, co ta ruina, są tym samym, co ta makieta, więc to wszystko się tutaj multiplikuje i stwarza taką sytuację, że nie wiadomo, czy ta rewitalizacja się powiedzie do końca, czy ona ma sens, czy to już nie są obiekty przegrane w momencie, kiedy zaczęły powstawać. Przykład budki dla kotów w Lublinie. Mieszkańcy zmodernizowanego osiedla postanowili budkę zniszczyć. Ten obiekt znalazłem w internecie. Była taka szeroka dyskusja na forum, czy usunąć tą budkę, bo ona nie pasuje do nowo wybudowanego osiedla i ewentualnie gdzie ją przenieść. No, nie wyglądała zachęcająco, niemniej jednak spełniała swoją funkcję. Właśnie tak została przedstawiona jako taka trochę ironia rzeczywistości. Ciekawe osiedle, które powstałem na Ukrainie. To jest osiedle zbudowane na dziko na Krymie przez byłych więźniów, którzy postanowili sobie zamieszkać <laughs> właśnie nad Morzem Czarnym. Zbudowali takie osiedla i koczowali tam przez kilka lat. Zostali deportowani, ponieważ wychodząc z więzienia dostawali adres gdzieś w głąb Kaukazu, czy gdzieś w miejsca jakby Niedostępnych <laughs> nawet dla człowieka. Więc masowo przyjeżdżali na Krym i każdy takim swoim sumptem budował sobie taki domek, gdzie koczował, jakby manifestując przynależność do ziemi. Ale co jest ciekawe, że ci ludzie budowali tak naprawdę takie małe cele nad morzem. Te osiedla ciągną się kilometrami tam na Krymie. Są takim pejzażem właśnie takiego jakiegoś dziwnego, nieludzkiego systemu. Tworzę taką opowieść w ogóle o mieszkaniu, o domu, który jest uosobieniem czy symbolem egzystencji nie tylko ludzkiej, ale i zwierzęcej. To jest na przykład gołębnik. Na takim też rozpadającym się osiedlu. Ten domek tutaj w tej części mieszka staruszek, jego syn wybudował się obok, ma nowy dom, a on postanowił zostać. Przypuszczam, że jego czas wyznaczy czas istnienia tego domu. Nie bez znaczenia jest kolor tych makiet. Biel jest taką transparentnością, tak, że one już są takie właśnie bez wyrazu. Ta biel, ona gdzieś je unifikuje właśnie w kierunku zapomnienia, w kierunku jakby wspomnienia tylko.